Cześć, siemanko widzowie, z tej strony LIVVQX, a ja zapraszam was do oglądania. Dobra, dzwoni do nas nasz poprzednik. Halo, halo? Już Chiki nie ma, jest tu.
Hello, hello. Hey, you're doing great.
Cześć, cześć.
Most people don't last this long. I mean, they usually move on to other things by now. I'm not implying that they died. That's not what I meant. Anyway, I better not take up too much of your time.
Ludzie tyle nie wytrzymali inni.
Things start getting real tonight. Hey, listen, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, try playing dead. You know, go limp. Then there's a chance that maybe they'll think that you're an empty costume instead. Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you. I wonder how that would work. Yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught. Okay, I'll leave you to it. See you on the flip side.
Dobra, ona jest w kuchni. Nie mamy kamer. Okej, on ogólnie mówił, żeby udawać martwego, jakby co, ale potem jednak powiedział, żeby nie udawać martwego. Dobra, tu jest Chica. No, więc ogółem powiedział, że większość ludzi tutaj nie dotrwało do tego momentu, co my. Więc wiecie, no on po prostu wiedział, co jest z tym miejscem, tak? Dobra, trzeba oszczędzać tą. Tylko nie wiem, co najwięcej energii tak naprawdę zużywa, nie? Bo jest pierwsza, ja już straciłam tyle. Dobra, to są wszystkie. Ta tutaj stoi, no. Picza jedna, no, stoi i czeka. A z tym miejscem wiąże się grubsza historia. Wiadomo. Myślałam, że to jest przecięty ten animatronik. Ona gdzieś poszła? Nie, dalej stoi. Oni też stoją. Oni sobie stoją, bo oni była bardzo, ale to bardzo agresywna poprzedniej nocy. No, chciała nas ewidentnie dopaść. Naprawdę, no inaczej tego nie ujmę w słowach. Ona po prostu chciała się nas pozbyć. Wiemy, gdzie są. Oż ty. Dobra. Na nas tam <laughs> patrzy przez okno. No idź sobie już stąd, Jesus. Ona se tam stoi. Te się nie ruszają, coś dziwne, dziwne. O, wychodzi ta zza kurtyny. Foxy. Ta noc, myślę, będzie najcięższa, jeśli chodzi o takie rzeczy. Ona stoi przy tym holu, więc ona jest bardzo blisko. Bardzo blisko, więc musimy na nią uważać, ale mamy kolejnego animatronika do obserwacji. Ona nie uaktywniała się przez poprzednie dwie noce. Ta noc jest Ta noc jest tak jakby od niej. Rozumiecie? Że ona też tutaj nadchodzi. Bonnie stoi. Chica tym razem nas atakuje. Bonnie dalej stoi, ona też tutaj jest, okej. Wszystko na razie mamy pod kontrolą. No idź sobie stąd, bo mi marnujesz baterię z moich drzwi. Proszę idź. Dziękuję. Poszło gdzieś dalej? Tak. O, witam, witam. Witam, witam. O zdrowie pytam. No i Bonnie się gdzieś nam uaktywniła. Tu jest Bonnie, okej. Mamy wszystko pod kontrolą. O kurde, Freddy'ego nie ma. Ty, Freddy mi spierniczył. O kurde, nie, nie, nie. Jest po mnie. Jest po prostu po mnie. Przegryźli kable. Przegryźli. Freddy mi spierniczył. Że to jest w ogóle dzień, w którym wszystkie są aktywne. Ma. O Jezus, nienawidzę. <laughs> Nienawidzę was. Dobra, jest tak. Mamy trzecią noc. Przegryzły nam znowu kable. Jesteśmy najgorszymi ochroniarzami, jakich mogło to miejsce mieć. Ale nie martwcie się. Możemy kontynuować naszą grę od nocy trzeciej. Wszystko jest pod kontrolą. Wiemy już, że uaktywnia się Freddy, uaktywnia się Foxy, czyli 4 animatroniki, czyli tyle, ile ich jest aktywnych. Nie widzimy kuchni, tylko ją słyszymy. Więc musimy tutaj, no, mieć się na baczności. Trzecia noc. Teraz może pójdzie lepiej. Dobra. Dobra. Bierzmy się do roboty. Do roboty. Dobra, stójcie wszyscy. Mhm. Dobra. Nie no, na razie jest luz, nie? Stąd mi może spierniczyć na razie jeden. Już jakieś spiernicze, bo kamery wywaliło. A już, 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 już tutaj paniusia, ale poczekajcie, dobra. Freddy też, ale ja nie wiem, gdzie Freddy był wtedy. Dobra. Dobra, nie ma co się martwić. Ona jest na razie w kuchni, tu jej nie ma. Bonnie idzie zazwyczaj od tej strony, Chica od tej. Chica lubi chodzić do kuchni i lubi chodzić od prawej strony, od wschodniej. Od zachodniej chodzi Bonnie. Nie wiemy, którędy chodzi Foxy i którędy chodzi Freddy. Czyli jak będziemy mieć ich aktywnych, to nie wiemy tak naprawdę, którędy oni będą szli. Dalej nie wiemy, czemu nam chcą dopaść. Dostaliśmy tę pracę, ale w sumie o co chodzi, nie? Dobra, Chica jest daleko, jest na kamerze 7. Foxy jeszcze się nie uaktywnia. Mamy pierwszą w nocy. Mamy... Tam. Dobra, Freddy dalej stoi. Chica stoi w tym samym miejscu, okej. Dobra, ona stoi sobie w tym miejscu, spoko, ale tak na wszelki wypadek zapalę.
Teraz ta strona była bardziej aktywna. Wolę tu być czujna. Po prostu, żeby tutaj nic mi nie umknęło. Ta jeszcze nie wychodzi. Gdzie jesteś? Już stąd poszła. Jest tutaj, zbliża się do nas. Idzie po prostu do nas. Do nas idzie, wiecie, chce autograf. Oj, oj, już jest bardzo blisko. Dobra, zaraz będziemy w szybie widzieć. Jak ucieknie nam stąd, to już wiemy, że zaraz tu będzie. Kurde no. Nie, jest tutaj, dobra. Freddy poszedł? Nie, bo nie wiem, co robi. A? Nie, jest w kuchni, dobra, jest w kuchni, wiemy to. Oni stoją, Foxy siedzi w pieczarze dalej. Jest tu, jest tu, jest na kamerze siódmej, jest dosyć daleko, odeszła jednak od nas, nie wiadomo z jakiej przyczyny. Co ją po prostu do tego popchnęło, tak? Już jej tam nie ma. O, już tutaj jesteś, cześć. Tam jesteście wszyscy. Dobra, ona już się zbliża i to aż wielkimi krokami bym powiedziała. Dobra, patrzymy teraz. Uważnie, widzę cię, widzę, ale teraz pójdę na tą kamerę i na tą szybko. Ale jak one stoją i patrzą tak, o kurde. Dobra, poszła sobie na kamerę inną. Dobra, ona jest tak blisko. Ale teraz po prostu nie chcę faila popełnić. Nie chcę tego faila popełnić, że... Mam cię! <laughs> Nie chcę tego faila popełnić, że ona po prostu mnie zaatakuje znienacka. No, nie wiem, gdzie ona. Tu jest, dobra. Tu się ktoś uaktywnił? Nie. Tu się ktoś uaktywnił? Nie. Dziwne. Dobra. Tu nie ma, dalej jest tu. Chociaż wiemy, po której stronie ona chodzi, tak? No po prostu łatwiej. O, Chica stąd przyszła tutaj. Dobra. Dobra, ona na razie stoi w tym takim pokoju jakby jakimś, nie wiem, weselnym. No i poszła sobie, no skubana tu. Kamera siódma. Kamera siódma stoi nasza Chica. Nasz poprzednik w nas wierzył. Jest w kuchni. Wierzy w nas, mówię wam. On tak przez ten telefon po prostu mówi, że mamy farta, ale no po prostu w nas wierzy. Albo chce w nas wierzyć. Chica się zbliża. Te się nie uaktywniają. Ta też. Chica łazi sama. No i kurde, gdzieś poszła. Bonnie. Jest już tutaj. Obie się zbliżają. No, znaczy was pogrzało? Freddy gdzieś poszedł, no. Nie wiem, która to on chodzi nawet, ty. Dobra, ona stoi tu. Ło, cześć. Dobra. Ale gdzie jest ten Freddy? Freddy Fazbear. On się uruchomił. To jest... O, Czekajcie. Nie, <laughs> to jest plakat. Myślałam, że on tu jest. Szukam Freddy'ego, ale zlokalizować go nie umiem. Kurde, stoją tak blisko. Jest! Let's go! Mamy to! Ale nie wiem, gdzie Freddy chodzi. On zniknął totalnie mi z zasięgu wzroku. Naprawdę, totalnie. Nie wiem, co tam się wydarzyło, naprawdę. Kurczę, no tak bym powiedziała. Na krawędzi, na krawędzi. Mamy noc czwartą. Odbieramy telefonik. Hello? A, patrzmy, Boże. Chica już poszła.
Oh, hello. Hey. Hey, wow, day 4.
Hej, hej.
I knew you could do it. Hey, listen, I may not be around to send you a message tomorrow.
Ona się uaktywnia.
It's been a bad night here for me. I'm kind of glad that I recorded my messages for you <clears throat> when I did. Hey, do me a favor. Maybe sometime you could check inside those suits in the back room. I'm going to try to hold out until someone checks. Maybe it won't be so bad. Yeah, I always wondered what was in all those empty heads back there. You know. Oh, no.
Zaatakowały go. Żeby sprawdzać tylnie drzwi. Ja pierdzielę. O! Ja pierniczę, go zapierniczę. Ja cię... Tak piszę, no nienawidzę cię. Freddy jest na razie najlepszy, bo jeszcze do mnie nie przyszedł, to Foxy ledwo wyszła. Już bum się sprintuje mi. A ja spokojniej trochę, aż taka szybka nie jestem, ale go chyba też dopadła właśnie. Foxy. Naszego poprzednika dorwał animatronik. Próbował nam zostawić wiadomość, ale no niestety wiecie, jak to się skończyło. Nas też dorwała Foxy. Bonnie już gdzieś poszła sobie. Tu jest Bonnie, okej. Jest bezpiecznie. Co ty tak już tu agresywnie do tej kamery, no? No. Tak właśnie myślałam. Ale ta Foxy? No nie wiem, co to było. Mój czas reakcji... O, widzę, że ta się uruchomiła. Uruchomiła się Chica. Jest w kuchni. Tutaj mamy tam... O, ty nawet nie wychodź za tej kurtyny, nie waż się. Ona biegła w ogóle. Ona sprintnęła tak, że dajcie spokój. To jest Chica, okej. A w miarę okej. Na razie w miarę spokojny.
To jak mówisz, chcę pieska, nie? Gdzie jest piesek? Nie ma. Otwierasz paczkę chrupek i tak właśnie piesek biegnie do ciebie. Tak, tak. Kurde, Foxy do nas. Dobra, Chica się do nas zbliża. A czy Freddy jest w ogóle na swoim miejscu? Jest, Freddy jest. Ty jesteś dalej tu, ty też tu. Okej, okej. No ja tylko na was patrzę, was chronię, a wy mnie chcecie zjeść. Zjedliście poprzednika albo coś mu zrobiliście. O! Ej, ej, ona się rusza. Nie ruszaj się. Wyglądasz jeszcze bardziej niepokojąco. Ona coś próbuje mi przekazać? Let's eat. Nie chcę już jeść. Dobra, ona... Widziałam, ona już jest tu. A gdzie jest ta? Stoi. Ej, ej, poczekaj. Ona się ruszyła. Okej. Tylko nie waż się znowu sprintować w moim kierunku. To jest najgorsze, trzeba uważać, trzeba uważać. A gdzie jest Freddy? Freddy stoi ładnie. Dobra, ona tu jest. Ja pierniczę. Ja pierniczę. Kurczaki pieczone. Jezus, no! Ale wy jesteście agresywne. Dobra, ty tu stoisz. Ty też stoisz. Ej, za długo tam. Oj. Ja pierniczę. Nie wiem, mam dwoje drzwi zamkniętych. Nie wiem, co się zaraz wydarzy. Poszła sobie. Ta stoi. Dobra, drzwi otwieramy. Okej. Bardzo agresywne są. Bardzo blisko są. Cały czas ich oddech na ramieniu. Nie wiem, gdzie ona jest. W kuchni, w kuchni. Okej, okej. Dobra, dobra. A, już się zbliża. Szuja jedna. A tu kto stoi? Ej, poczekajcie. A to ona tam poszła. A Chica tu poszła. No bo się zastanawiałam, czy to aż tyle tych animatroników jest, co nie? Ten tu stoi. Tak gdzieś poszła zaś. Tutaj jest, okej. Wszystko jest w porządku. Ona jest najgorsza. Serio. A mi zaraz okurę 23%, a jest trzecia dopiero. Mogę coś podładować? Czy poczekamy chwilę, jeszcze tylko 2 godziny. 2 godziny. Przecież my nie damy rady. <laughs> Zostaw mnie. No nie, jeszcze on gdzieś poszedł, no Freddy! Ty brutusie przeciwko mnie. Ta jeszcze jest tak blisko. Tu jest Bonnie. Dobra. Tak, to jest dalej Bonnie. Bo nie wiem, gdzie jest. Nie wiem kompletnie, gdzie jest Freddy. Nie widzę go w ogóle na żadnej kamerze. On może być dosłownie wszędzie.
Ja pierdziczę, to wy za jaja robicie? Nie, nie, nie dam rady, nie dam rady tego przejść. Nie ma szans, z piątej mam 4%. Poddaję się, bierzcie mnie. Nie udało mi się. Nie mam powera. Przepraszam, zawiodło. Nie wystraszcie mnie. Bieg. O! Super, tak miło chociaż zakończę. Czy to Freddy? Wow. Wow. Halo? Jezu, no i musiał tak wyskoczyć, żeby mi ciarki przeszły. Naprawdę. Matko święta. No, powiem wam, ta czwarta noc ciężko się zapowiada, ciężko. Ciężko, naprawdę ciężko, no. Nie wiem, co mam tutaj zrobić. Z dwóch stron mnie atakują, nie wiem, gdzie jest Freddy, a ta Foxy niech lepiej nie wychodzi z tej kotary. Na szczęście teraz nie wyszła, ale no, może jeszcze wyjść. W dzisiejszym odcinku już zakończymy na tym, co tutaj było. Dajcie znać, czy seria wam się podoba. Będzie to po prostu seria z FNAF-a. Będziemy przechodzić wszystkie części po kolei, więc zapraszam do śledzenia kanału. No i cóż, no, dziękuję wam za oglądanie. Proszę o zostawienie lajka, subskrypcji oraz komentarza tam na dole. Do zobaczenia. Na razie, cześć!